Jest rola, jest rola. Bierzemy. Jest, jest ryba. Pierwsza. I siedzi. Cześć wszystkim, witam w pierwszym odcinku na moim kanale. Ja jestem Franek i dzisiaj będziemy łowić na tym oto tutaj zbiorniku. Ogólnie na początku to przepraszam za jakiekolwiek dźwięki aut, ale znajdujemy się przy drodze szybkiego ruchu chyba. To jest chyba droga szybkiego ruchu, która znajduje się tam. Więc może być tutaj dosyć głośno i też pewnie będziecie słyszeć wiatr, ponieważ trochę tu wieje. Ale ogólnie znajdujemy się w Głogowie Małopolskim na stawach. Są tu trzy stawy, ja łowię na pierwszym. Tutaj pewnie macie może nazwę, jak ten staw się nazywa, bo jest ich tu parę. I będziemy łowić na MethodFeeder. Dobra, na sam początek rozrobimy sobie zanętę. Będę łowił dzisiaj przy użyciu dwóch zanęt, czyli method, method pellet fish meal natural z Feederbite'a i Carp Competition zanęta też z Feederbite'a. Rozrabiamy. Dobra, zanęta jest już gotowa, więc też ją zamykam, żeby sobie poczekała. I w tym czasie ja pójdę sobie już powoli ogarniać wędki, bo już je ogólnie rozłożyłem, ale jakieś przynęty i tak dalej. Dobra, zanęta się już zrobiła, więc myślę, że na pierwszy ogień założę sobie taką przynętę z Feederbite'a. Już mam ją tutaj założoną i robię tak. Trochę biorę zanęty na sam dół, na to daję peletu. Peletu też jakoś nie, nie bardzo dużo. I zamykam to. Wyciskam. I jest dobrze. Mogę sobie jeszcze trochę zanęty tutaj dodać. I jeszcze to zamknąć w tym. Dobra, i myślę, że będzie dobrze. I mogę już iść oddawać pierwszy rzut. Dobra, zarzucamy.
Odkładamy na, na tripoda. Troszkę podwijamy. Zakładamy swingera. I myślę, że będzie dobrze. Jak będzie się coś działo ciekawego, to do Was wrócę. Jeszcze idziemy rozłożyć podbierak. Podbierak, z którego korzystam, jest to podbierak z Mikado. Modelu Wam nie powiem, bo nie znam, ale jest taki zielony. A moja sztyca, którą myślę, że mogę Wam polecić, bo jest dosyć dobra. Jest to sztyca z firmy... Z firmy. Taka. Tu macie model, więc jak potrzebujecie, to sobie możecie to wkleić do wyszukiwarki. Jest rola, jest rola. Bierzemy. Jest, jest ryba. Pierwsza. Dosyć ciekawa. Zobaczymy, co to będzie. Jest rola dosłownie po, po, po trzech minutach, jak to zarzuciłem. Obstałem, że będzie to albo karp, albo karaś. W ogóle nie łowiłem przez całą zimę na feederek i jest to moja pierwsza wyprawa feederowa w tym roku, więc fajnie czuć rybę na kiju po takim czasie. Już czuję, że się tutaj zbliża ta ryba. O, u mojego taty też widzę jest ryba, więc dosyć dobrze biorą te ryby tutaj. O, coś zaczyna walczyć. Bardziej trochę. Zaraz biorę podbiera. O, już jest. O, karpik. Tak? Oj, to dosyć duży chyba. Tak, karpik. Tak, no nie, nie bardzo duży, ale taki ciekawy. Dobra, bierzemy podbierak.
I mojego taty też jest karpik, ale trochę mniejszy. O, siedzi. Dobra, mamy dwa karpie. Taki jest pierwszy, to jest ten mój. Taki ładny. I tutaj jest trochę mniejszy taty. Taki fajny. Dwa zostały odpięte i wracamy z nimi do wody. Dobra, kolejny rzut. Mniej więcej w to samo miejsce, ale jeszcze sobie zaklipuję to. Jest dobrze. Dobra, jest chyba kolejna ryba. Chwilę poczekajmy. Może coś przez żyłkę przepłynęło tylko. Nie, nie, jest, jest, dobra. Nie tnę. Siedzi. Coś niedużego, trochę mniejsza niż przed, ta przedtem. Dobra, muszę sobie wziąć podbierak, bo jest już tutaj blisko. Go trochę dalej. Jest to kolejny karpik. Taki, taki podobny jak taty przedtem, wcześniejszy. Dobra, mamy takiego oto karpika małego. Trochę ucieka, ale mniejsza. Taki ładny, nieduży. Idę go wypuszczać i czekamy na większego. Dobra, wypuszczamy karpika. Pięknie, ładnie, zdrowy. Wypuszczamy go. Ale nie w tamtą <laughs> stronę, przyjacielu. Płyń, płyń w drugą stronę. O, dobrze, dobrze. Do, o, popłynął. Dobra, u taty jest ryba. Holuj. Jak obstawiasz, duża, mała?
Chyba mała.
Tata mówi, że nieduża. Dobra, jestem z podbierakiem.
O.
O, spadła. Dobra, może się następne uda wyłowić. Jem sobie właśnie batona i tak patrzę. Inni tutaj nie łowią tyle co my. Chyba mi ryba bierze. Albo i nie. Więc nie spodziewałem się, że będzie tak tutaj dużo ryb. Bo jestem tutaj pierwszy raz w życiu. Nigdy mnie tutaj nie było.
I zobaczymy. Jesteśmy tutaj jeszcze chwilę. Na razie, na razie jest godzina czternasta trzydzieści trzy, a myślę, że tutaj może do siedemnastej pobędziemy, bo o siedemnastej dwadzieścia robi się ciemno. Zobaczymy, jak coś będzie, to do was wracam. Dobra, chyba jest ryba. Dobra, jest. Trzymaj. Trzymaj. Zacinam. I siedzi. Coś niedużego znowu. I jest... Lin? Nie, karaś, to, e, karp, też karp, tak jak przedtem. Też taki jeden z mniejszych. Dobra, standardowo jak go odczepię, to się z wami znowu zobaczę. Dobra, jest kolejny karpik, taki też nieduży, taki podobny do tego wcześniejszego. Lecimy z nim też do wody, jak ze wcześniejszymi. Dlatego trzeba było akurat chwilę czekać, bo jakieś takie czterdzieści minut był przestój i nie było ryb w ogóle. O, odpływa. No, płyń w tamtą stronę. O, nie do siatki, dobra. Dobra, jest kolejna ryba. Najprawdopodobniej taka sama jak te wcześniej. Trzymaj. Siedzi. No, taka jak te wcześniejsze. To jest też karp. Tak, worek. Dobra, jest taki karp. Taki malutki. Góra pół kilo. Idziemy go odnieść do wody. Popłynął. Jest taki karpik, <laughs> o, ma przynętę jeszcze w buzi. Czekaj. I cyk, wlatuje do wody z powrotem. Dobra, jest nasz bodajże siódmy karp. Dużo ich, tylko szkoda, że takie małe. Wypuszczamy tego gagatka. Płynie.
Dobra, ogólnie to biorą same małe karpie, więc pomyślałem, że zmienię przynętę na takiego oto twistera, mini ślimaka z Feederbite'a. Tak ona się prezentuje. I robimy zestaw. Robimy zestaw na metodę i zarzucamy. Może się skusi na taki większy karpik. Dobra, jedzie ryba u taty. Większa, mniejsza?
No tak jak ostatnio.
Już jestem znudzony tymi karpiami. Ty, tymi, tyle ich tu jest.
Który, dziewiąty?
W międzyczasie wpadł taki karpik. Też nieduży, jak reszta. Leci do wody. Dobra, ja zarzucam. Tata holuje kolejną rybę. Już ostatnie, ostatnie zarzucenie. Najprawdopodobniej. Cyk, poleciała. Mam nadzieję, że w ostatnim zarzucie złowi się jakiś konkretny karp. Bo tak trochę słabo, bo same malizny tutaj są. Nic konkretnego. No, jest zarzucone. A jedę tacie rybę podebrać. Jest taki ładny karpik u taty. O, taki karpiszon. Ja mu zrobię jeszcze zdjęcie telefonem, bo taki, taki ładny jest dosyć. O, proszę bardzo. Dobra, jesteśmy już tutaj dosyć długo już. Ludzie się pozwijali. Tam już nie ma ludzi, a byli wszędzie. My już się zwijamy, a pomyślałem, że jeszcze pod koniec łowienia pokażę wam sprzęt, na który łowię. Więc tak, zaczynając od mojej wędki, jest to wędka D A M Heavy Feeder. Heavy Feeder do stu dwudziestu pięciu gram wyrzutu. Dostałem ją w tamtym roku. Bardzo fajna wędka, holowałem na nią różne ryby. Na przykład też jesiotra dwanaście i pół kilo, którego złowiłem w tamtym roku. I bardzo dobrze się na nią holowało. Kołowroteczek, który jest przy niej, to jest Okuma. Okuma i nie wiem, jak się to czyta. To jest chyba Okuma Ceymar. Chyba w rozmiarze trzy tysiące. Mój tata również ma kołowrotek Okuma, ale jest to Okuma, y, konkretnie model A K cztery tysiące.
I tata ma taką wędkę, niekoniecznie kojarzę, co to jest za firma. Tutaj macie tą firmę. O, tutaj ona jest. Nie wiem, czy się wyostrzy, powinno. Dobra, tutaj macie. Mamy też tripoda. Jest to tripod z Delfina. Też go zakupiłem w tamtym roku. Polecam, bardzo fajny. Łowiliśmy na niego dosyć dużo. Tutaj jest, e, tu jest nazwa jego. Mamy też do niego tutaj takie niedawno zakupione, yy, nie wiem jak to się nazywa, więc po prostu wam to pokażę. Takie dwa z takimi, tutaj się wędka blokuje na tym i nie, nie odjedzie. Mamy też yy, swingery, swingery z Mivardi, kupione też razem z tym tripodem rok temu. I sygnalizatory brań z Dama, firma Dam. Fajne sygnalizatory, one były dosyć tanie, ja je też kupiłem na przecenie. Mamy do wszystkiego pudełeczka. Oczywiście sygnalizatorów i sygnalizatorów i e, tych swingerów jest po trzy. Tu jest miejsce na jednego, drugiego i na trzeciego. Drugi jest to akurat jest, bo łowimy na dwie wędki, ponieważ jesteśmy na wodzie P Z W i można łowić tutaj tylko na dwie wędki. A tutaj mamy, nie tą stroną, tutaj jest pudełko z yy, sygnalizatorami. Mamy tutaj centralkę, czyli fajna sprawa, można sobie odejść od wędek, będzie wszystko słychać. Jeden nam został, no bo też są trzy, a my łowimy na dwa akurat dzisiaj. Resztę sprzętu może kiedyś wam pokażę, te wszystkie pudełka i resztę rzeczy. A tymczasem ja się już powoli będę tutaj zwijał. Dobra, łowienie na dzisiaj uważam za zamknięte. Już dzisiaj nie łowimy, złożyliśmy cały sprzęt, już tu nie ma tripoda, tu jest pokrowiec na wędki. Łowisko tutaj, na tym łowisku byłem pierwszy raz w tym sezonie i w ogóle w całym swoim życiu. Nigdy tutaj nie byłem. Bardzo fajne łowisko, takie, tylko trzeba tutaj przyjechać już jak będą, bardziej jak będą wakacje, czy tam przed wakacjami, jakiś czerwiec, maj, żeby zobaczyć, jak się uaktywnią tutaj takie większe ryby, bo na razie to ryby tylko takie malutkie karpiki brały. A tymczasem ja żegnam się z wami z nad tego pięknego, małego zbiornika. Zapraszam do kolejnych odcinków. Żegnam.